Siemano, dzisiaj sobie wyszedłem na dwór. Jest bardzo piękna pogoda. Zobaczcie, jaki ładny widok. Kurwa, tam ktoś leży. Ty może potrzebuje pomocy. Ty, to jest Olejnik. Alkoholem jebie od niego. Olejnik! Wstawaj, człowieku. No wstawaj.
Gdzie ja jestem?
No człowieku, nie wiem, leżałeś tutaj, najebany chyba jesteś.
Czemu ty mnie nagrywasz?
Najebany jesteś, człowieku.
Co ja tu robię? Kurwa. To ja pamiętam, że... Co ja tu w ogóle robię? Kim ty jesteś, gościu? Czemu ty mnie nagrywasz?
No człowieku, wyszedłem sobie na spacer.
Z kamerą?
No, chcesz ze mną robić YouTube'a? Widziałem, że cię wywalili.
Kurwa. Ty no... Ma... No ja już u Marka nie pracuję, ale... Co ja robiłem na tej łące?
No nie wiem, dobra, chcesz ze mną robić YouTube'a?
Ja nawet nie wiem, kim ty jesteś, gościu.
No proszę cię. Wyrzucili cię z pracy, co masz innego do roboty? Proszę cię.
A ty ze mną chcesz nagrywać YouTube'a?
No chcę, no człowieku.
W sumie kamerzysty bym miała, by się przydało coś teraz robić, jak nie pracuję u Marka.
No ta. To jak?
Nie wiem, ale ja nawet nie wiem, gdzie ja jestem teraz.
No człowieku, jesteśmy w Kijewie.
Oj, to musiało być ostro. Jeszcze łeb mnie napieprza, kaca czuję. No co, dobra, no to dawaj nagramy coś, ale... Ja cię nie znam prawie, gościu.
No to poznasz mnie. Dawaj, nagramy coś.
No dobra, w sumie nic mi nie szkodzi.
Chodź, chodź, ja mam samochód, pojedziemy do mnie, nagramy coś dla widzów.
No dobra, dobra, no to dobra, no to możemy lecieć, no, zaufam ci.
Dobra, ja mam samochód, chodź.
No dobra, no to kurde, możemy lecieć, no. I tak nie mam nic do stracenia, to tam.
Dobra, dzięki, Olejnik. Co?
Nie mam nic do stracenia, to możemy to zrobić.
No ta, nie masz pracy.
Kurde, a co ja tu robię?
No człowieku, leżałeś najebany. Ja cię jak coś ci zawiozę do domu, chodź, pojedziemy, nagramy coś.
No dobra, to lecimy.
No to lecimy. Jestem sobie w kiblu. Olejnik czeka na mnie. Co tam, Olejnik?
W porządku, w porządku. Tylko do końca nie wiem, co ja tutaj w ogóle robię.
No człowieku, robimy YouTube'a. Marek cię zwolnił z pracy.
No zostałem zwolniony niestety i w sumie gdyby nie ty, to i tak bym pewnie to zrobił, ale bym nie miał z kim, bym musiał kogoś znaleźć, a tak to...
No tak, a ja chciałem ci życie tak naprawdę uratować, jak wtedy, bo myślałem, że potrzebujesz pomocy.
No to, to, to szanuję, to szanuję, ale w ogóle masz coś tutaj do picia, bo mam takiego kaca, że...
No, no, no już ci daję, poczekaj. Masz.
O gościu.
Masz się napij.
Dobra, brat. Ty, a czekaj, jeszcze papieroska byś miał?
No mam, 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 mam. Czekaj, już ci daję, masz. Masz, masz, pa.
O kurde, gościu.
Pa.
Petarda.
Pa.
Jeszcze zapalniczkę.
No już, już, już ci daję.
I jakąś spiołkę.
Masz, masz, masz. Nie wiem, kiepuj sobie do tego, do świeczki.
No to więc tak, no to zostałem zwolniony u Kruszwila. Nie mam już roboty tam. Nie będę z nimi nagrywał już nigdy. Zostałem sam.
Ze mną.
No w sumie teraz z tobą, tak? Ale my się nawet nie znamy. Pierwszy raz cię na oczy widzę, nie wiem kim jesteś. Nie wiem, czy masz jakieś złe, złe cele co do mnie.
Nie, nie mam nic do ciebie.
No ale myślę, że myślę, że możemy coś razem działać, jeśli będziesz w porządku. Będziemy dobrze nagrywać.
No na pewno.
Ludzie w komentarzach możecie pisać, co byście chcieli zobaczyć na tym kanale, bo na pewno będą odcinki mega odjechane. Będziemy robić zadymy. Będzie dym ogólnie. No i co jeszcze mam powiedzieć? Żebyście zostawili łapkę w górę dla zasięgu na tym filmie i komentarz, bo to jest taki pierwszy wprowadzający film, który wprowadza wasz... Który was wprowadza, sorki, ale nie mogę się skupić z tego wszystkiego, że straciłem robotę u Kruszwila. Więc co, no... Na pewno to nie jest żaden żart, że odchodzę od Kruszwila. Po prostu zostałem zwolniony, już tam nie wrócę. To jest wszystko prawda, sto procent. Nie ma żadnego baitu, nie ma żadnego clickbaitu. No po prostu mnie już tam nie będzie, tak? Możecie zostawić subskrypcję, jeśli chcecie oglądać mnie i poczynia, poczynania mojej ekipy. To jeszcze zobaczycie wszystko w następnych odcinkach, jak będzie to wyglądać. I co mam powiedzieć dalej, no? Widzimy się w następnym filmie i do zobaczenia, piąteczka. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze i komentarzu, co chcecie widzieć na kanale.
No. A pozdrowisz mnie?
Nie pozdrowię cię. Jeszcze cię nie znam.
No kurwa. Zobacz, dostałeś papierosa. Picie.
A browara masz?
Nie, mo- wiesz co, mogę ci coś lepszego dać. To, to, to co będziesz lubiał.
O, no dobra, to co? Kończymy ten film i widzimy, i widzimy się w następnym filmie.
Uciszony after?
Do zobaczenia. Piona.